Nowy okres programowania to nowe szanse, ale i nowe wyzwania. O czym muszą pamiętać samorządy, aby, mówiąc potocznie, nie wpaść w kłopoty?
No to bardzo szerokie, szerokie zagadnienie. Z pewnością nowa perspektywa to jest bardzo mocne nastawienie na efekty, na koncentrację się na efektach, a więc nie tylko
Czyli zmieniają się kryteria oceny.
powiedzmy, że one są bardziej jakościowe. To nie są tylko takie efekty ilościowe, że wybudujemy kolejnych kilka kilometrów drogi, tylko także, czy taka dana droga się mieści w pewnym systemie, czy dana ilość samochodów, która była obliczona, rzeczywiście będzie nią jeździła. Przechodzimy na kryteria bardziej jakościowe. Z pewnością o tym trzeba pamiętać, ale także trzeba się odwołać jakby już do warunków dotyczących konkretnych obszarów inwestycji. W wypadku gospodarki odpadami pamiętać o tym, żeby to było zgodne z planami inwestycyjnymi całego województwa. Także inne projekty, żeby wpisywały się na przykład w regionalne specjalizacje, jeśli mówimy o pracach badawczo-rozwojowych. Więc w każdym jakby obszarów inwestycji takie warunki, które mają powodować, że koncentrujemy się na wybranych dziedzinach, że się specjalizujemy, że stawiamy na efektywność, no projekty te warunki będą musiały spełniać. To z pewnością jest ta zmiana, ale także zmiana polegająca na tym, że w wypadku programów regionalnych, a więc tam, gdzie jest największy dostęp dla środków dla samorządów, jest możliwość realizacji takich łączonych inwestycji, ponieważ program regionalny to nie będzie tylko fundusz infrastrukturalny, ale także Europejski Fundusz Społeczny. W związku z tym warto myśleć w wielu zagadnieniach o takim podejściu kompleksowym. Jeśli mówimy o rewitalizacji, którą przecież samorządy planują, no to w tym wypadku warto pamiętać, że ta zmiana techniczna, modernizacja, wymiana elewacji, budowa nowej drogi czy rynku, to tylko narzędzie do uzyskiwania, do wyciągnięcia obszaru zdegradowanego z kryzysu.
A no właśnie.
A więc tu jest tak samo ważne aktywizacja zawodowa, integracja społeczna, czy wprowadzenie nowych inwestycji.
Czyli ten kontekst społeczny, nadanie nowych funkcji, jak rozumiem, tej rewitalizowanej substancji.
Celem rewitalizacji jest wyciągnięcie z kryzysu danego obszaru, zmiana społeczna, tak w kontekście zawodowym, jak i gospodarczym, a nie tylko zmiana techniczna.
Czy w tym dialogu resort ma rolę inicjującą, nadzorczą, czy może jedną i drugą?
No przede wszystkim resort Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju jest instytucją, która zarządza całością, całym systemem funduszy unijnych i programów w ramach programów operacyjnych. Oprócz jakby tej części, która jest zdecentralizowana, gdzie tylko koordynuje proces wdrażania funduszy unijnych, a więc programów w wypadku programów regionalnych, w krajowym zarządza, ale także programuje. Nie pełni takiej bezpośrednio roli nadzorczej, do tego są powołane także inne instytucje, no ale oczywiście czuwa nad tym, żeby system działał prawidłowo, aby nieprawidłowości, które pomniejszają nasz budżet, nie występowały.
Dziękuję bardzo.